Kręcimy jeszcze jeden mały filmik. Zobacz, czy twój Brutusek jest tak posłuszny? Pikuś, siad. Dobry siad, tak. Patrz teraz. Pikuś. Równaj. Równaj. Nie ma smyczy ani nic, żebyś widział. Patrz, jak idzie przy nóżce. Widzisz? Pikuś, równaj. Równaj. Panciu się obraca, patrz, dookoła, trzysta sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni. Idzie dalej, nie? Zobacz teraz, o trzysta sześćdziesiąt. Widziałeś to? Ha, idziemy dalej. Idziemy dalej, tak. Pikuś. Dobre, równaj, tak. Brawo, dobry pies, tak. Oj, Przemuś, jeszcze musisz się dużo od mistrzuja nauczyć, prawda, Pikuś? Prawda? Pozdrów Przemusia, no. Tak. I Brutuska, tak? Buziaki dla was, chłopaki. No. Pa.